Widzowie, dzisiaj ten.
Piękne.
Gramy i ten. I sprawdzam inteligentność botów. I oczywiście wyłączyłem niki, bo nie wiem, po prostu wyłączyłem niki. Mam nadzieję, że jakiś dobry bot się ukaże, nie wiem. Tutaj obok mnie jest jakiś miner. Przy okazji skiny sprawdzę tych botów. I czekaj. Tutaj czekaj. Ciekawe, czy tu nie ma gracza. Szukam jakiejś, który jest najlepszy. Ej, chyba ten miner coś się dobrze, dobrze gra. Prawda? Za chwilę boty będą ode mnie lepsze. O, ten właśnie miner jest trochę dziwny.
Widzowie, ja wszystko to widzę, no naprawdę jest taki dziwny. Ten miner.
No, dziwny.
No, jest trochę sus.
Co on? On wskoczył na tego klocka. Co ten ma... Co? Co to jest?
Co?
Ten miner?
Co jest?
Wiesz o tym, że... Co? Zepchnę ci go.
Co jest?
Ja z nim gram.
Czekaj, czy to na pewno jest bot?
No.
O! Co jest? Co za typo?
Jak on... Nawet mnie już wywaliło.
Ty, bot wygrał.
Bo mnie wywaliło. A teraz... Gdzie jest nagrywanie? Gdzie tu gracz? Gdzie?
Filip, jak jakiś będzie ten pokazany, to szybko wychodź. Żeby nie było, że Filipa na 37.
Że to Ty...
A gdzie nagrywanie?
No właśnie...
O!
Nie zginął. <laughs> Nie mogę. Nie wierzę.
To się wszystko nagrało, co ja mówiłem.
Nie wierzę.
Dawaj.
To była beka.
Dawaj, wyłączaj.
Jak coś, to nie wiem, nagrywajcie coś na ten temat.